Polska Strefa 51. Głęboko w lasach Pomorza Zachodniego istniało miasto widmo. Przez prawie 50 lat nie było go na żadnej cywilnej mapie Polski. To Borne Sulinowo. Mieszkańcy okolicznych wsi do dziś boją się o tym mówić głośno. Borne Sulinowo to nie była zwykła baza wojskowa. Do 1992 roku ten teren był dosłownie kawałkiem Związku Radzieckiego wewnątrz naszych granic. Polska policja nie miała tam wstępu. Ale najciekawsze jest to, co działo się tam nocami. Mieszkańcy pobliskich wsi do dziś wspominają dziwne, metaliczne dudnienia z głębi lasu. Widziano nienaturalne łuny światła bijące zza drzew w nocy. Leśnicy znajdowali martwe zwierzęta bez widocznych ran. Ludzie szeptali o testach broni tektonicznej albo o czymś, co wymykało się tam spod kontroli. Oficjalnie były to tajne testy wojskowe. Nieoficjalnie te lasy widziały rzeczy, o których świat miał się nigdy nie dowiedzieć. Chcesz dowiedzieć się więcej takich historii? Zaobserwuj Strefę Curiosity.